Chociaż program Rolnik Szuka Żony, a konkretnie jego szósta edycja zakończyła się w zeszłym roku, a ostatni, świąteczny już odcinek wyemitowano w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia, czyli dokładnie miesiąc temu, to profile w mediach społecznościowych prowadzone przez uczestników wciąż wypełniają się nowymi zdjęciami i komentarzami czekających na aktualizację z życia uczestników fanów. Wielu z nich w zaledwie kilka dni z kilkudziesięciu obserwatorów zyskało kilkadziesiąt tysięcy i zaczęło ocierać się o bycie influencerami, po tym jak firmy zaczęły wysyłać im rzeczy do promocji. Jednymi z najszybciej rosnącymi na popularności profilami był profil Marleny, kandydatki Seweryna, tej od słynnej kłótni, podczas której padły słowa takiego pi jak ty nigdy nie miałam. Ale najpopularniejsze okazały się oczywiście dwie udane pary, które poznały się w programie, Adrian i Ilona, którzy często wrzucają wspólne zdjęcia, ku uciesze fanów, a ostatnio głównie zachęcają do głosowania na nich jako na najlepszą parę telewizyjną w głosowaniu jednego z portali. Wśród par, na które można głosować, jest też Ania i Kuba z tegorocznej edycji Rolnika. Kuba co prawda nie ma żadnego publicznego profilu na Instagramie, za to Ania jest tam bardzo aktywna. Na początku często wrzucała zdjęcia z Kubą, jednak od jakiegoś czasu zdecydowanie pojawia się tylko ona i jej syn, czasem jacyś znajomi. Zaniepokojeni fani pytali ją o ich związek, ale Ania milczała. Jednak ostatnio dodała serię wspominek z programu, w tym również zdjęcia z Kubą, dodając do nich dosyć zastanawiające podpisy, typu niczego nie żałuję, zawsze będę to miło wspominać i tak dalej. To wywołało jeszcze większą burzę w komentarzach, a zniecierpliwieni fani zaczęli domagać się wręcz wyjaśnienia statusu ich związku. Odpowiadając na jeden z komentarzy, Ania zapytała, co to za wstyd, jeśli komuś nie wyjdzie, dając wyraźnie do zrozumienia, że między nimi wszystko skończone. Po kilku godzinach dodała też oddzielny post, w którym napisała, że z szacunku do widzów potwierdza ich rozstanie. Powodem rozstania miało być odmienne rozumienie słowa rodzina. Każdy z nich dokładnie wie, czego chce i szuka. I cóż, szukają dalej. Nie cytując całości, którą możecie sobie przeczytać, a nawet skomentować. Dzielimy się z wami tą smutną wiadomością, macie nawet smutną muzyczkę, żeby zrobić klimat. Wielu z was im kibicowało, ale wielu z was w komentarzach pod filmami przewidywało rozstanie tej dwójki.
Nie da się ukryć, że ich relacja była dziwna i zupełnie inna niż relacja Adriana i Ilony, gdzie wszystko wyglądało tak, jak to zazwyczaj wygląda, kiedy dwoje ludzi się w sobie zakochuje. Niemniej jednak jest też dobra wiadomość, która ucieszy wiele pań w Polsce, a może i nie tylko. Kuba jest teraz wolny, także 3, 2, 1, start, która pierwsza skradnie serce jednego z najbardziej lubianych uczestników Rolnika. Jakby co, dawajcie znać, wiecie, że nasz mail jest otwarty 24 godziny 7 dni w tygodniu. Znak pokoju. Bye bye.